Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam najlepsze seriale na Netflixie. Zapraszam do oglądania.
All right. The next words out of your mouth.
Serial jest prequelem genialnej produkcji AMC Breaking Bad. Better Call Saul opowiada o przygodach niesfornego i nie zawsze uczciwego prawnika Jimmy'ego McGilla, znanego widzom z Breaking Bad. Poznajemy jego początki kariery jako adwokata i widzimy, jak z każdym odcinkiem przemienia się w nieuczciwego Saula Goodmana. W serialu zobaczymy również początki tworzenia imperium Gusa Fringa oraz życie Mike'a przed przygodami Breaking Bad.
I've known good criminals and bad cops. But if you make a deal with somebody, you keep your word.
Gentlemen, I'm the only authority you will need. I point, you shoot.
Były Marine Frank Castle postanawia brutalnie zemścić się na mordercach swojej rodziny. Gdy już mu się to udało, to niestety wplątuje się w spisek, który zmieni jego życie. Wiem, pewnie dla niektórych z was brzmi to znajomo, ale Punisher jest inny niż podobne filmy czy seriale. Jest bardziej mroczny, tajemniczy i zaskakujący.
U.S. military turns you into a hitman, Frank.
I'm looking for Frank Castle.
The Punisher.
I think he knows about my case.
Castle's the last witness.
We can either clean this up or let him take us down.
Imagine you were born in a poor family, in a poor country, and by the time you were 28 years old, you have so much money you can't even count it.
Nie mogło zabraknąć w tym zestawieniu historii króla koki, czyli Pablo Escobara. Narcos opowiada historię o kolumbijskich kartelach w latach 80. i 90. Bohaterem pierwszych dwóch sezonów jest Pablo Escobar. Poznajemy jego historię od samego początku jego przemytu kokainy do Stanów. I z każdym odcinkiem widzimy, jak rozwija swoje kokainowe imperium. A z drugiej strony widzimy zmagania dwóch agentów DEA, którzy za wszelką cenę chcą złapać Escobara i zamknąć w więzieniu na wiele, wiele lat. Trzeci sezon zaś opowiada o rywalach Pabla, czyli kartelu z Cali, którzy byli również odpowiedzialni za przemyt setek ton kokainy do USA.
The Ochoa brothers, and last but not least, Pablo Escobar. Before long, the narcos were pulling in $5 billion a
Gdybym powiedział wam, że Breaking Bad opowiadał o nauczycielu chemii w liceum, który pewnego dnia dowiaduje się, że ma raka, więc postanawia wytwarzać i sprzedawać metamfetaminę, by zapewnić byt rodzinie, to byłoby zdecydowanie za mało. Bo ten serial to wspaniale napisane postacie, genialne dialogi, humor oraz niezwykle ciekawa fabuła. Oglądając go z pewnością dostaniecie choroby następnego odcinka.
You understood what I've just said to you.
Yes. Lung cancer. Inoperable.
A substantial amount of methamphetamine being taken off the streets.
Me llamo Tokio. Pero cuando comenzó esta historia, no me llamaba así.
¡Quieta, no te muevas o te reviento!
¿Cómo te suenan 2.400 millones de euros?
Mamá, estoy pensando en irme de viaje.
Jest to kolejna perełka Netflixa. Ośmioro zamaskowanych przestępców zajmuje hiszpańską mennicę narodową, skąd zamierzają zgarnąć 2,5 miliarda euro. Całą akcją kieruje tajemniczy profesor, którego zadaniem jest zwodzenie policji za nos i kierowanie napadem. Profesor przygotował niezwykle skomplikowany plan, lecz niestety nawet w genialnym planie nie wszystko musi pójść po jego myśli.
En el que haya una sola gota de sangre, dejaremos de ser unos Robin Hoods para convertirnos simplemente en unos hijos de
¡Es la hora! Confiar en nosotros y obedecer.
I've always loved getting clean. I love showers. I love baths. It's my happy place. Was my happy place.
Jest to komediodramat oparty na bestsellerowych wspomnieniach autorstwa Piper Kerman pod tym samym tytułem. Dobrze sytuowana mieszkanka Brooklynu Piper Chapman zostaje skazana na karę 15 miesięcy pozbawienia wolności na skutek związku z dealerką narkotyków Alex sprzed blisko dekady. Aby spłacić swój dług wobec społeczeństwa, Piper musi zamienić wygodne życie w Nowym Jorku u boku narzeczonego na pomarańczowy kombinezon i społeczność więzienną. Wkrótce zaczyna kwestionować wszystko, w co dotąd wierzyła i tworzyć sojusze z grupą ekscentrycznych i szczerych do bólu więźniarek.
Sit there, she's a nice white lady.
We look out for our own.
Our own?
I'll take good care of you.
I have a prison wife. What? Her name is Crazy Eyes. Did she rape you? No, she didn't rape me.
Dziękuję wam za oglądanie, będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie suba na kanale oraz łapkę w górę i czekajcie na drugą część najlepszych seriali na Netflix. Cześć!